W ciągu 4 dni dzieci z 12 tarnobrzeskich przedszkoli obejrzały przedstawienie pod tytułem Zaplastikowani. Do wspólnej lekcji ekologii poprzez zabawę zaprosiła najmłodszych mieszkańców firma ECO Tarnobrzeg. Po pandemicznej przerwie powróciła seria ekologicznych spektakli prezentowanych w tarnobrzeskich przedszkolach. Tym razem motywem przewodnim bajki był problem z zaśmiecaniem środowiska przez plastik.
Jak zwykle te przedstawienia poza dobrą zabawą niosą przekaz taki edukacyjny. W ostatnich latach, kiedy były, ciągle pojawia się ten sam temat, czyli ochrona środowiska, smog, segregacja śmieci. To, co jest dzisiaj popularne, ale to, o czym warto przypominać dzieciom, bo to dla nich stanie się po prostu czymś naturalnym.
O problemie z plastikiem zaśmiecającym środowisko opowiedzieli dzieciom czterej przyjaciele z lasu.
Gdzie jest Antek? Antek! Ktoś widział Antka? Antek!
Jestem tutaj! Ojej! Wszystko słyszałem, ale nic nie widziałem.
Słuchajcie, musimy mu pomóc i ściągnąć tę torbę plastikową z jego głowy.
Uhu, musimy zrobić to razem.
No to róbmy!
Najmłodsi tarnobrzeżanie z łatwością zrozumieli morał płynący z bajki.
Niosłem cały worek plastikowych śmieci. To co będę nosił? Wiem, co zrobię. Zostawię w lesie, śnieg spadnie, przykryje i nic nie będzie widać. Dobrze robię, co? Co my tu mamy? Plastikowe talerzyki.
Jak ci się podobało przedstawienie?
Bardzo mi się podobało.
A czego się nauczyłaś?
Że trzeba segregować śmieci.
I nie można ich wyrzucać gdzie?
Do lasu, na łąki, nigdzie nie wolno.
Szczególnie plastiku, a dlaczego?
Dlatego, że wtedy można zanieczyszczyć powietrze i szkodzi różnym zwierzątkom.
Czyli nie będziesz tego robić?
Nie.
A czego się dowiedziałeś?
Że nie wolno śmiecić.
A dlaczego?
To bo zanieczyszczamy powietrze wtedy.
Widać, że dzieci już posiadają dużą wiedzę, że to te pytania, które od spektaklu, od aktorów się pojawiają, już dla nich są czymś oczywistym, że należy sprzątać, należy segregować, nie należy palić śmieci w piecach. No, najlepiej korzystać z sieci miejskiej.
Postawa dzieci cieszy nie tylko organizatorów, ale i aktorów z Opolskiego Teatru Eko Studio, którzy od samego początku cyklu bawią i uczą najmłodszych.
Uczymy dzieci, bo dorosłych chyba już nie da się nauczyć, jak dbać o środowisko. I chyba to jest cenne, że dzieci już od małego Wiedzą, jak dbać o środowisko. Tematy same się też rodzą, bo to, co nas otacza i oglądamy, jak środowisko jest degradowane. Stąd myślę, że te bajki są taką nadzieją, czyli dzieci naszą nadzieją na czystą przyszłość.
Na zakończenie spektaklu dzieci otrzymały na pamiątkę książeczki opisujące przygody zaplastikowanych przyjaciół.
Kochani, to się chwali.
No, zabiorę do domu i spalę w piecu.
<laughs> Nie wolno palić śmieci w piecu, bo w ten sposób zanieczyszczasz powietrze. Prawda, dzieci?